Witam w kolejnym wydaniu Cook with Bopi lub Gotuj z Bożenką. Jest zima, śnieg pada za oknem, w związku z czym postanowiłam dzisiaj zrobić warzywa. Warzywa jako y, danie do obiadu. A warzywa są mrożone i potrzebujemy do tego marchewkę, kalafior i brokuły. Przyznam się, że robi się bardzo szybko, jest bardzo smaczne. Y, danie to lubiły nawet dzieci. A, a jak wiemy, dzieci nie są e, chętne jeść warzywa. I tak, zacznę przede wszystkim pierwsze to zacznę od posmarowania a, naczynia szklanego. Mam tu szklany półmisek, posmaruję go masłem. I chcę powiedzieć jeszcze, że warzywa wyjęłam z lodówki troszkę wcześniej, żeby się rozmroziły. A dlatego, że y, krócej potem je pieczemy w piekarniku, do pół godziny, nie dłużej. Ok, posmarowałam i teraz wysypię, one są już rozmrożone. Marchewka, brokuły i kalafior. Wystarczy tych warzyw mniej więcej około kilograma. Niedużą warstwę, jak widać są już rozmrożone. I teraz na te warzywa położę ser. Ser, który łatwo się roztapia. Może to być czeddar, ementaler, do waszego wyboru, jaki lubicie. Oprócz tego potrzebuję chleb tostowy, tu zaczęłam go już kroić i zaraz e, po położeniu sera posypię tym chlebkiem tostowym. Powinnam była wcześniej sobie zdjąć te plastikowe opakowanie z serka, byłoby o wiele szybciej. Przygotowuje się naprawdę to danie dziesięć minut. Tu mamy wszystkie już półprodukty. Tu się... Mam dwanaście plasterków sera, to jest w granicach tak dwieście sześćdziesiąt do trzystu gram. Myślę, że nawet szybciej niż dziesięć minut. Gdyby były dzieci w domu, to pomogłyby zdejmować plastik z serka.
Pomyliłam się, potrzeba piętnaście plasterków sera, a nie dwanaście. Myślę, bo trzeba położyć tyle serka, żeby przykryć całą powierzchnię warzyw. I teraz na serek posypiemy, posypiemy wszystko chlebkiem tostowym. Nie pokroiłam jeszcze wszystkiego, bo zastanawiałam się, czy mi wystarczy, czy nie. Widzę, że jednak będziemy musieli dokroić. Miałam dwanaście kromek, czyli jednak przygotowałam dobrze. Myślałam, że mi zostanie tego chlebka. W międzyczasie stopiłam masełko. Jak nie będziecie mieli chleba tostowego, to równie dobrze możecie dać, kupić bułkę paryską, pokroić ją cienko w plasterki i w kosteczkę. Efekt będzie taki sam. Ok, wszystko jest przykryte. I teraz poleję masełkiem. Masełko się roztopiło. W międzyczasie włączyłam piekarnik, nastawiłam na trzysta pięćdziesiąt stopni Fahrenheita lub sto siedemdziesiąt pięć Celsjusza. I teraz a, ten chleb tostowy będę się starała polać masełkiem, tak żeby mniej więcej każdy kawałeczek chlebka miał troszeczkę masełka. Danie naprawdę robi się bardzo szybko i jest bardzo smaczne. Nie solę, a nie solę, bo ser zawiera sam sól, chyba że ktoś może sobie dosolić później już do smaku, do upieczenia. Jeśli byście nie mieli sera w plasterkach, to równie dobrze można wziąć tarkę, zetrzeć go, posypać i efekt y, będzie podobny. Cienka warstwa sera będzie wszędzie na warzywach. I tak teraz włożę do piekarnika. Będziemy piec trzydzieści minut. Po dwudziestu minutach ja otworzę piekarnik, sprawdzę, jak zarumienił się nasz chlebek. Jeśli będzie złoto-brązowy kolor, wezmę, przykryję go na ostatnie dziesięć minut pergaminowym papierem lub folią aluminiową, żeby nam się nie przypalił.
Do zobaczenia za dwadzieścia minut. dwadzieścia minut podejrzymy, jak wygląda, wyglądają nasze warzywa. Kolorek jest taki lekko złoto-brązowawy, jak widać, ale nie będę ich przykrywała, będę piekła dalej bez przykrycia. Następne dziesięć minut zobaczymy, co będzie. Zobaczymy, jak wyglądają warzywa. Kolor bardzo ładny. Pora, żeby wyjąć. Nie przykrywałam ich, obeszło się bez przykrycia folią czy papierem pergaminowym. Tak wyglądają warzywa zapiekane z serem. Życzę smacznego. Proszę, nie zapomnijcie, dajcie paluszka w górę i zapiszcie się na moim kanale. Do zobaczenia wkrótce.